Dzień dobry Państwu, z tej strony Adam Stanisław Czeczytkowicz z Polskiego Centrum Dialogu Narodowego oraz Komitetu Obywatelskiego Podlasie XXI wieku. Jesteśmy na końcówce września. Byliśmy na grzybach już dwa razy wcześniej. Pierwszy raz zdobyliśmy 5 grzybów to w trzech różnych lasach. Tam pokazywałem, coś jakaś kurka, zrobiliśmy zupkę. Potem tydzień temu byliśmy tutaj w lasach i znaleźliśmy po prostu borowiki, ale w ogóle nie było grzybów i jeszcze nie było nawet tych szatanów. A dzisiaj tak dla jaj sobie skoczyliśmy i słuchajcie, mamy... Ja szedłem, słuchajcie, nie po ulicy, bo tylko tak przez las troszeczkę i przypadkowo trzasnąłem mały kapelusik grzybka i zobaczcie, i w tym jednym miejscu znaleźliśmy tyle grzybów, nie? I teraz słuchajcie sobie, już widzimy, że rosną grzyby nawet te niejadalne i to jest dobry, dobry, dobry sygnał, że jakieś grzyby, no jeżeli te mogą urosnąć, no to te także mogą urosnąć. Już pająki jakieś łażą. I słuchajcie, tu jest grzyb trujący, nie? Trujący. Ale nasza ekipa natknęła się uwaga, przy takim miejscu typu zwykła jakaś ulica. I proszę pokazać tego grzybka. I następnego. I następnego. I tam jeszcze dwa następne. W sumie mamy tu 5 dużych, dorodnych, rozrośniętych grzybów. Nie wiem, jakby to się stało, ale się stało i będziemy je po prostu zbierać. Sława Wielkiej Polsce. Pozdrawiam wszystkich grzybiarzy. Cześć.